Dobry wieczór Państwu. Proszę Państwa, dzisiaj w studio gościmy najprawdziwszego wolterowskiego podróżnika, miło romantyka i Kandyda we własnej osobie. Dobry wieczór, Sir Candide. Dobry wieczór, drogi Sir Candide. Czy mógłbyś...
Cicho, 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 cicho.
A co się stało?
Walerianko.
Tak?
Milczeć.
A dlaczego, Sir Candide?
I uprawiać ogród.
Waleriano! Waleriano, gdzie postawiłaś ten mój porcelanowy nocnik?
O! Heniu, a ty nie w skrzyni?
A kto to jest?
A to nie jest tak, jak myślisz.
A co to za wymoczek?
Henryku. I to ja...
Ty! Ty!
Ja, ty!
Ja?
Wałku z gąbki.
Jak ty mnie nazwałeś? Co to? Nie chcę widzę! Nie chcę! Nie chcę!
Czuję szczęścia na minuty! O ja cię. Zabiłem lalkę.